Drugie spotkanie w Klubie Kariery. Gdybyśmy mieli zareklamować to spotkanie jakimś hasłem, to trzeba by powiedzieć: Klub Kariery, wiedza, rozrywka, nagrody i konsultacje.
Dla mnie zawsze ciekawym spotkaniem są spotkania kuluarowe, kiedy ludzie przychodzą i zadają pytania, wymieniają się opiniami i dzisiaj było tego sporo. Teraz jest godzina 22 za kilkanaście minut, a tam jeszcze siedzą nasi goście, tam siedzą nasi klienci i dyskutują na temat swojego rozwoju i tego, co mają czy co mogą w tym obszarze zrobić. Także to na pewno jest wartościowe i z tego się bardzo cieszę.